Zastosowanie alkalicznej wody zjonizowanej. Jesteś tutaj. Start. Bez kategorii. Zastosowanie alkalicznej wody zjonizowanej. Cały świat jest zafascynowany wskaźnikami zdrowia populacji Japonii oraz Korei Południowej z ostatnich 30 lat. Duży wpływ na to zjawisko mają nowoczesne technologie poprawy jakości wody i jej wskaźników biologicznych. W Japonii prawie co piąta rodzina używa wody alkalicznej, a każdego roku do tej ogromnej grupy użytkowników dochodzi jeszcze 1 milion. Woda zjonizowana jest powszechnie stosowana w celach zapobiegawczych, pomaga również w zwalczaniu różnego rodzaju chorób. Możliwości stosowania wody zjonizowanej zależą od wartości pH oraz od wody, które z kolei zależą od czasu pracy jonizatora wody. W Japonii i Korei Południowej woda zjonizowana została zaakceptowana jako środek pomocny w leczeniu wielu chorób. W tych krajach istnieje pewna liczba szpitali, w których zamiast drogich leków i antybiotyków często używana jest zarówno woda alkaliczna, jak i woda kwaśna. Woda alkaliczna stosowana jest skutecznie w leczeniu wielu, w tym bardzo skomplikowanych chorób. W Niemczech opublikowano pozytywne wyniki badań klinicznych dotyczących zastosowania wody alkalicznej przy obu typach cukrzycy. W Japonii wodą kwaśną skutecznie leczone są rany powstałe w wyniku powikłań cukrzycy. W szczególności trzeba podkreślić możliwości zastosowania zjonizowanej wody alkalicznej jako skutecznego środka zapobiegawczego. Zastosowanie zjonizowanej wody alkalicznej w celach zapobiegawczych. Oddziaływanie wody alkalicznej jest różnorakie, jednak najważniejszy jest fakt, że woda alkaliczna, którą cechują mniejsze rozmiary struktur molekularnych, wyjątkowo skutecznie pomaga w pozbywaniu się zanieczyszczeń, chroni od niszczącego wpływu wolnych rodników oraz stymuluje regenerację organizmu. W taki oto sposób zostają pobudzone siły witalne i obronne organizmu, które chronią nas przed chorobami i pozwalają na ich pokonywanie. Według naukowców japońskich zalecane wartości pH wody zjonizowanej stosowanej w celach zapobiegawczych winny wynosić od 8,5 do 9,5, a potencjał utleniania i redukcji od minus 150 do minus 250 mV. Ile wody alkalicznej należy pić i w jaki sposób? W celach zapobiegawczych wodę alkaliczną należy pić codziennie zamiast zwykłej wody kranowej w ilości 30 ml na każdy kilogram masy ciała lub średnio od 2 do 2,5 litra dziennie. Najlepiej pić wodę 30 minut przed posiłkiem lub 1 godzinę po posiłku. Pierwszą porcję wody, nawet dwa szklanki, zaleca się pić rano, przed śniadaniem. To ważne, codziennie średnio musimy wypić od 2 do 2,5 litra wody. Właśnie wody. Ona wpływa na wszystkie funkcje organizmu. W płynach naszego ciała odbywają się procesy metaboliczne oraz różnorodne reakcje chemiczne. Z wodą zostają dostarczone do organizmu niezbędne substancje odżywcze oraz usunięte produkty metabolizmu.
Ilość wypitej dziennie wody nie obejmuje kawy, herbaty, napojów bezalkoholowych itp. W tych napojach jest woda, ale zawierają one również substancje usuwające ją z organizmu. Pić należy regularnie, nie czekając na suchość w ustach. Gdy zaczynamy odczuwać pragnienie, organizmowi już brakuje 0,5 dzielone 1 litra wody. Niestety nie tylko dorośli, ale, co jest szczególnie smutne, również nasze dzieci nie potrafią i nie chcą pić wody. Żądają napojów gazowanych, soków pasteryzowanych, a tak się składa, że napoje te bardzo mocno zakwaszają organizm, pH równe 2,7 3,5, niszcząc tym samym rozwijający się organizm dziecka i stwarzają korzystne warunki dla rozwoju chorób. 4 komentarze. Facebook udostępnij. Powiązane wpisy. Czy sok z cytryny pomaga w leczeniu dny moczanowej? 28 stycznia 2016. Zapalenie stawów podagra, artretyzm. 20 września 2015. Woda alkaliczna, naturalny płyn izotoniczny po wysiłku fizycznym. 14 sierpnia 2015. Niezwykłe właściwości wody alkalicznej. 7 lipca 2015. Woda alkaliczna srebrna, czyli srebro koloidalne. 23 marca 2015. Woda kwaśna martwa. 23 marca 2015. Dodaj komentarz, anuluj pisanie odpowiedzi. Twój e-mail nie będzie widoczny. Pola wymagane są oznaczone gwiazdka. Nazwa gwiazdka. E-mail gwiazdka. Strona internetowa. Komentarz. Możesz użyć następujących znaczników i atrybutów: m, mniejsze, a href równe title równe większe mniejsze, a title równe większe mniejsze, akronym title równe większe mniejsze, b większe mniejsze, block quote cite równe większe mniejsze, cite większe mniejsze, kod większe mniejsze, delta t time równe większe mniejsze, m większe mniejsze i większe mniejsze, q cite równe większe mniejsze, s większe mniejsze, strike większe mniejsze, strong większe. Wyczyść komentarz do wpisu. Receive news updates via email from this site.